Siemanko, tu Dirty, a to już kolejny tutorial, tym razem do Photoshopa. Dzisiaj Wam pokażę, do czego można stosować gradient mapę. Weźmy sobie jakieś tam zdjęcie, ja wziąłem tutaj jakiś widok, jakąś tam panoramę, pa, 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 pam. No i jak generalnie widać, to zdjęcie nie jest zbyt wyraźne, kolorystyka nie jest zbyt wyraźna, i więc możemy to podkreślić nie tylko podbijając tak naprawdę um, nasycenie kolorów. Tu jest taki fajny guziczek, o, jakieś takie kółeczko, o, w połowie zaciemnione, w połowie nie. I wybierzemy sobie stąd gradient map. Doda nam się tutaj w ogóle osobna warstwa. Nie wiem, w jakim Photoshopie będziecie pracować patrząc na ten tutorial, aczkolwiek ja pracuję w C S sześć. I u mnie tutaj jest ta warstwa, tutaj jest jakieś properties i ja tu sobie mogę to cały czas edytować. Um, mam jakąś tam paczkę gradientów, nie wiem nawet od kogo, nieważne, mniejsza o to. E, pierwsze co to, jak widzicie, obraz robi nam się czarno-biały, ponieważ mamy ustawiony e, defaultowy, no podstawowy gradient, tak, czyli początkowy. E, weźmiemy sobie jakiś, hmm, tak na zasadzie tego, że chcielibyśmy podbić kolory, żeby były cieplejsze, to myślę o jakichś odcieniach mm, ciepłych. Aczkolwiek na początku e, przeważnie daję fioletowo-pomarańczowy gradient, ale później e, zmieniam, <clears throat> przepraszam, zmieniam e, na blending options e, tej warstwy na nakładkę. Jak widzimy, generalnie zdjęcie jest teraz przesiąknięte pomarańczowo-fioletowymi barwami. Wygląda to dużo lepiej, aczkolwiek nie bardzo realistycznie, a więc zmniejszamy przede wszystkim krycie tej warstwy. Zostawiamy je na mniej więcej czterdzieści do pięćdziesięciu procent, tak żeby jakoś to ładnie wyglądało, aczkolwiek nie odbiegało od rzeczywistości. No, ma to jakieś takie swoje fioletowe barwy, więc ja to jeszcze zmniejszę trzydzieści procent.
No okej, niech będzie trzydzieści procent. E, teraz dodamy kolejną mapę gradientu. Tym razem myślę, że mogłaby to być jakaś cieplejsza, więc czerwonawa. Albo może zielon, zielone coś bardziej, żeby podbić te drzewa, których jest naprawdę masa tutaj. A więc damy ten gradient i znowu zmieniamy e, mieszanie warstwy na nakładkę. I jak widzimy teraz e, w połączeniu tych dwóch gradientów niebo dalej pozostaje niebieskie. Nawet bardzo ładne się zrobiło. E, Drzewa zostały zielone, czy stały się bardziej zielone, może tak. Wszystko wygląda dużo realistyczniej i kolory są naprawdę mocniejsze. Aczkolwiek ja nie chcę, żeby to wyglądało aż tak, więc zmniejszę troszeczkę. Może tak siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć procent. A dodatkowo możemy dodać jeszcze jakiś gradient. E, przykładowo jeden z moich ulubionych, na przykład ten, żeby dodać jakiegoś specyfic-, specyficznego stylu tejże pracy. I zmniejszymy go gdzieś tak na około trzydzieści procent, może mniej nawet, dwadzieścia procent albo piętnaście procent, tak piętnaście chyba będzie najlepiej. No widzimy, po prostu dodaje to też nam kontrastu takiego i cieni, i takiej realistyczności. Dodamy jeszcze jeden gradient. Przeważnie dodaje się tego naprawdę sporą ilość, ponieważ chce się wyciągnąć jak najlepszy efekt. A więc te gradienty są naprawdę przeróżne. Mniej więcej takim sposobem tworzy się paczki kolory, color correction, więc e, ustawiając i gradienty, i później na przykład krzywe, którymi za chwilę też się pobawimy. E, myślę, który by tu użyć. Dobra, weźmiemy ten jeszcze. I tak samo. Oczywiście możemy e, ustawić i nakładkę. Możemy także ustawić... O, bardzo ładne kolory, mi się podoba. Możemy ustawić na przykład screen, jeżeli chcemy, w warstwach screen, czyli obraz bodajże, w, dok-, w dokładnym znaczeniu do Photoshopa polskiego. Nie wiem dokładnie, jak to będzie, więc musicie sobie zobaczyć mniej więcej, która to jest pozycja. Ok, dodatkowo, o czymś mówiłem i zapomniałem. Dodatkowo generalnie możemy teraz wziąć krzywę, prawda? Podbić troszeczkę jasność tego. Jak to wygląda? No, troszeczkę lepiej. Ok.
Teraz też możemy dodać troszeczkę nasycenia tego koloru. Troszeczkę w sumie przyciemnię to. Chociaż no, minus trzy procent. No i okej, takim sposobem generalnie mamy, mamy zdjęcie, które o, wcześniej. Ja to spakuję sobie. Ojej, coś włączyłem, nieważne. Spakuję sobie to w grupę. Okej. Widać naprawdę różnicę, widać na niebie, na drzewach, na tych skałach. Więc naprawdę to wszystko musicie dostosować tak naprawdę pod siebie i pod to, co robicie, czy kolory będą ciepłe, czy zimne. Możecie oczywiście sami tworzyć gradienty, w tym nie ma żadnego problemu. Ok, myślę, że tak, taki krótki, szybki tutorial na ten temat wystarczy. Piszcie pod spodem, czyli w komentarzach, jakie tutoriale chcecie, z czego, czy z Photoshopa, czy z Cinemy i oczywiście na jaki temat. Mówił dla Was Dirty, trzymajcie się, siemanko.